Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Informacja o odnalezieniu ciała w obszarze poszukiwań Grzegorza Borysa, 44-letniego podejrzanego o zabójstwo swojego syna, została przekazana dziennikarzowi przez Grażynę Wawryniuk, rzeczniczkę Prokuratury Okręgowej w Gdańsku. Tożsamość znalezionych zwłok na razie nie została potwierdzona, lecz istnieje silne podejrzenie, że może to być ciało poszukiwanego mężczyzny. Zwłoki zostały znalezione o godzinie 10:30 w zbiorniku wodnym Lepusz. Wskazuje na to informacja potwierdzona przez Wawryniuk w rozmowie z reporterem Kubą Kałudą. Karina Kamińska z Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku w kontakcie z reporterką Sylwią Kwiatkowską-Łazniak wyjaśniła, że znalezione zwłoki zostaną zabezpieczone i poddane badaniom sekcyjnym na decyzję prokuratora. W środowisku służb pracujących przy poszukiwaniach pojawiają się nieoficjalne głosy, które sugerują, że mało prawdopodobne jest, aby znalezione ciało nie należało do Grzegorza Borysa. Przed piątkiem, kiedy to policja i żandarmeria wojskowa rozpoczęły intensywne poszukiwania w rejonie zbiornika Lepusz, istniały przypuszczenia, że Borys może już nie żyć. Policja kierowała swoje działania na obszarze drugiego hektara wokół zbiornika w 17. dniu obławy na podejrzanego żołnierza marynarki wojennej. W 10. dzień poszukiwań na terenie bagien odnaleziono plecak w kamuflażu, który należał do Grzegorza Borysa. W jego wnętrzu znajdowały się pieniądze i telefon komórkowy. Policja, nie napotykając wcześniej żadnych śladów, powróciła do punktu, z którego rozpoczęto operację, gdzie na początku akcji zaginął trop podejrzanego. Obszar poszukiwań został ograniczony do 2 hektarów. Teren ten był już wcześniej wielokrotnie przeszukiwany, łącznie z udziałem płetwonurków Formozy w zbiorniku wodnym i przeczesywaniem go przez setki funkcjonariuszy już w pierwszym dniu akcji. Powody, wobec których policja wróciła na to samo miejsce po 10 dniach, na razie pozostają nieznane. Grzegorz Borys był przedmiotem intensywnych poszukiwań przez blisko 2 tygodnie, z udziałem około 1000 funkcjonariuszy różnych formacji od policji, przez strażników leśnych, po żandarmerię wojskową i oddziały specjalne. Nad obszarem Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego, zajmującym około 20 tysięcy hektarów gęstego lasu, codziennie patrolowały wojskowe śmigłowce z kamerami termowizyjnymi. Żandarmeria korzystała z georadarów, a policjanci używali granatów hukowych do przeszukiwania potencjalnych kryjówek, takich jak ziemianki, w których Borys mógł się ukrywać.
Policja w pierwszych dniach poszukiwań mobilizowała setki policjantów do przeczesywania terenu w linii, a następnie, gdy to nie przyniosło rezultatu, zmieniła taktykę na poszukiwania w mniejszych grupach, eksplorujących różnorodne kryjówki. Trójmiejski Park Krajobrazowy, który przez leśników jest nazywany Małymi Bieszczadami, stanowił idealne schronienie wobec pasjonata bushcraftu, jakim jest Borys. Posiadając doświadczenie w budowaniu szałasów i ziemianek w lesie, Borys miał do swojej dyspozycji przestrzeń idealną do ukrycia, w której czuł się bezpiecznie. Pomorska policja zapewniała w swoich oficjalnych komunikatach, że do poszukiwań wykorzystuje wszystkie dostępne siły i środki. Tragedia, która wywołała obławę, miała miejsce w piątek 20 października w gdyńskiej dzielnicy Wielki Kack, gdzie Grzegorz Borys zabił swojego sześcioletniego syna. Tego dnia około godziny 10 na numer alarmowy wpłynęło zgłoszenie od kobiety twierdzącej, że jej mąż zamordował ich dziecko w mieszkaniu. Borys uciekł przed przybyciem policji, co spowodowało rozpoczęcie obławy. W jego sprawie wydano europejski nakaz aresztowania oraz czerwoną notę Interpolu. Zaraz na początku sprawy policja zaangażowała do pomocy psychologów i profilerów kryminalnych. Sporządzono portret psychologiczny Grzegorza Borysa ze szczególnym uwzględnieniem jego motywów i sposobu działania. Jak podawała Gazeta Wyborcza, z opinii specjalistów wynikało, że mężczyzna raczej nie jest zdolny do popełnienia samobójstwa. Miał być nastawiony na przetrwanie. Jeśli chodzi o motywację, według specjalistów Borys miał silne poczucie doznanej krzywdy, a zabójstwo dziecka mogło być rodzajem zemsty na najbliższych. Obawiano się, że może nawet próbować zrobić krzywdę drugiemu dziecku, bratu zamordowanego sześciolatka, rodzicom lub teściom. Wyborcza zaznaczała, że profil psychologiczny składa się też z hipotez i specjaliści nie wykluczają również, że Borys nie żyje. Przed zabójstwem Aleksandra był na zwolnieniu lekarskim, ale nie z powodu problemów psychicznych. Wszyscy jesteście bestiami, napisał w pozostawionej w domu notatce. Trzy osoby podejrzane o udział w zorganizowanej grupie przestępczej czerpiącej korzyści z cudzego nierządu zatrzymane zostały przez policjantów z rzeszowskiego CBŚP. Śledztwo nadzoruje Podkarpacki Pion Prokuratury Krajowej. Z zebranego materiału dowodowego wynika, że członkowie gangu prowadzili swoją działalność w Warszawie w tzw. mieszkaniówkach na przestrzeni ostatnich kilku lat. Śledczy oszacowali, że miesięczny dochód gangu mógł wynieść około 90 tysięcy złotych. Policjanci z zarządu w Rzeszowie Centralnego Biura Śledczego Policji pod nadzorem Podkarpackiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Rzeszowie prowadzą śledztwo w sprawie zorganizowanej grupy przestępczej zajmującej się czerpaniem korzyści z cudzego nierządu.
Z zebranego materiału wynika, że członkowie grupy od kilku lat na terenie Warszawy zajmowali się prowadzeniem mieszkaniowych agencji towarzyskich. Wszystko wskazuje na to, że w tym czasie w kilku mieszkaniówkach w Warszawie mogło pracować kilkadziesiąt kobiet świadczących usługi. Kobiety werbowane były za pośrednictwem m.in. portali internetowych. Członkowie grupy organizowali im miejsce pracy, umawiali klientów, wykonywali sesje zdjęciowe, przywozili do klientów, a także zapewniali bezpieczeństwo pracy, w zamian za co kobiety oddawały im połowę zarobionych pieniędzy. Według śledczych miesięczny dochód mógł wynieść blisko 90 tysięcy złotych. Uzyskane środki finansowe inwestowane były m.in. w nieruchomości znajdujące się na terenie województwa mazowieckiego. W trakcie realizacji przeprowadzonej na terenie Warszawy oraz Torunia funkcjonariusze rzeszowskiego CBŚP przy wsparciu funkcjonariuszy z zarządu w Warszawie CBŚP zatrzymali 3 osoby. W wyniku przeszukań policjanci zabezpieczyli blisko 40 tysięcy złotych, kilkadziesiąt telefonów komórkowych, pałkę teleskopową oraz luksusowe zegarki. Dwie kobiety i mężczyznę w wieku od 36 do 60 lat doprowadzono do prokuratury, gdzie przedstawiono im zarzuty dotyczące przestępstw związanych z wolnością seksualną i obyczajnością oraz kierowania i udziału w zorganizowanej grupie przestępczej. Na poczet przyszłych kar zabezpieczono mienie należące do podejrzanych warte blisko 1 000 000 złotych. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.